Dobra, trzy, cztery nagrywamy. Siemanko wszystkim, z tej strony Berko. Dzisiaj sobie nagramy tą nową strefę, nową mapkę. Jest ze mną dzisiaj Stojak.
Dzień dobry. No.
I teraz tak, takie, tak na szybko. Lecimy na bazę i po lewo musisz... I po lewo masz takie jakby bonusy, co nie?
Aha. Po prawej, no ale...
No patrz, po prawej, dobra, tam walić to. Jakby tutaj masz Eco Boost, nie wiem, o co tu chodzi, spadochron, yy, strzykawka. Ja sobie biorę strzykawkę zawsze, co nie?
Ale kozak to jest w ogóle. O co chodzi? Czemu niektóre są dostępne wkrótce? Jakby ja jeszcze nie grałem ani razu tego i...
Bo to chyba jeszcze, chyba jeszcze tych, nie ten, to chyba jeszcze nie jest, yy, nie, nie jest ogarnięte. Tak trochę, ogólnie to,
Zakładasz egzobuty. Co, co, ho w ogóle?
ogólnie to my tutaj gramy pierwszy raz, znaczy Stojak pierwszy raz, ja...
Mam sejfik. Ej, mam jakby ammo tutaj.
Ojej, ale mnie zniosło. Dobra, ja tutaj pobiegam, mam kevlar.
Mam ammo, ale nie mam do czego wziąć.
Mam kevlar. O, mam teczkę.
O, ja mam kewa. Widzę przynajmniej z daleka, że leży gdzieś.
Teczkę. Tutaj sprawdzaj wszędzie, co nie, bo tutaj czasami są takie miejscówki, że ty nawet możesz nie wiedzieć o nich. Co nie?
O co chodzi? Boże, jak te egzobuty jakieś normalnie chore dźwięki wydaje.
O, mam pakę.
Jakieś tuf, tuf.
Tak.
Mam tu kewa, jak chcesz, to sobie weź.
Gdzie ty jesteś? Dobra, dobra, dobra. Mówię, ja tutaj grałem tam bodajże z jeden, dwa razy, więc to tak bardzo na świeżo.
Ale chore dźwięki. O, pistol.
Mam nóż dla ciebie, jak chcesz. No poza tym sam mam nóż.
O, plus jeden.
Nóż tu. Tutaj mówię, sprawdzę, bo tu jeszcze nie jestem.
O co chodzi? Mam jakieś dziwne rzeczy na tym. Na mapie.
Jak to dziwne.
Jakieś czerwone coś, jakby jak broń.
Właśnie nie wiem o co, nie wiem o co chodzi z tą, z tą spluwą, co nie? Jakby...
Jakby fajna jest też możliwość z tymi spadochronami, że masz ich tam normalnie sześćset.
No.
To jest kozak. Ciekawe, czy da się ba- ba- behopować normalnie w tym.
Czekaj chwilę.
O, czekaj, bo ktoś jakby tutaj koło naszej dupy normalnie zbierał.
No. A, bo ty jesteś na dole, dobra.
To pootwierane rzeczy są.
O, mam tutaj kevlar na górze. No, no, ja lecę. A, bo ty tam byłem. Ja tam na dole byłem.
O.
Co nie? Tam na dole byłem.
Czemu te buty dają nic w sumie?
Zeskoczyłem na drzewo.
I bez jaj, czemu te buty jakby dają nic?
Ej, ty jesteś niebieski, X D. Ty jesteś niebieski.
Lol, ty też.
<laughs> LOL. O, tutaj masz młotek.
Nie, już mam klucz.
No dobra. Ale ja sobie...
Czemu te buty dają nic? Help.
Ja sobie młotek wezmę.
Ile H P straciłeś przy zeskoku tutaj normalnie?
Dziewięć.
Aha, to ja straciłem trzy, to chyba tylko o to chodzi.
Czekaj, bo tutaj jest, są podziemia. To są podziemia. O, mam czerwoną skrzynkę. Mam pompę dla ciebie, shotguna mam dla ciebie. Masz.
Mordo, ewakuuj się stamtąd. Jak to dla mnie, o to to?
No bo ja nie umiem z maga grać. O, i mam ammo.
Czekaj, bo muszę tam przejść normalnie. O Bożu.
Dawaj do mnie.
A to dawaj mi to. Czemu mam tak dużo ammo, o co chodzi?
Łapaj. No bo teraz pod, pod... Jest tutaj coś ciekawego? Kasa tu jest, ale to nie sprawdzę.
No tu coś jest, ale to się nie opłaca kupować.
Nie, ale to się nie kupuje.
O, o, plus jeden.
Co?
Shotgun.
O, to dla mnie tym razem.
No to masz X M A.
O i sama. Z tego może coś zabije. Masz tam coś?
Boże. Nie. Boże, te ci buty wydają jakiś chory dźwięk.
W ogóle nie, nie byłem w tych kanałach, więc jeszcze tutaj...
Boże, jaka ta mapa jest ogółem śmiechowa.
No, ona jest wielka, jak ta mapa. Powinniśmy iść w, w...
Ale fajne.
Jakby tak się cofnąć trochę.
Gdziekolwiek.
Bo tam się strzelają.
Gdzie ja jestem ogółem?
Nie wiem, nie pytaj mnie się.
O co chodzi? Gdzieś w dupie gdzieś wylądowałem.
Chodź tędy, chodź tam. Chodź tam może.
Kozak ta mapa jest.
No, fajna.
Tylko że gdzieś tu jakieś ziomy się szlajają. O, dron, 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 dron. Ale gdzieś w dupę poleciał sobie.
Ale raczej nie obok nas. Wiesz?
Raczej. Chłop żywi nadzieję, jak to się mówi.
Tak patrzę. O, masz tutaj... O, ten.
Kewa już brałem.
Brał się, ja tutaj patrzę. Mam jak drony lecą. O, latarnia, nie wiem, możemy spojrzeć na latarnię. O Jezu!
Jakie latarnie? Na latarniach jakieś ziomy były, oni już tam wszystko pewnie przepłukali. X D.
Jesteśmy trochę daleko od siebie, no tutaj już był ktoś.
I ja dalej rozkminiam, co za czerwone symbole są. A, to skrzynki mi pokazuje.
No właśnie.
W sensie z bronią.
Niech te skrzynki.
To broń pokazuje.
Czerwone to tak?
O, P dziewięćdziesiąt.
P dziewięćdziesiąt?
Bierę.
O, zajebiście.
Panie. Elo.
Hmm, to fajnie.
O, czekaj, zobaczę, co mogę kupić. Ej, ja chcę S G pięć...
O, ale nie, tam skrzynka jest.
Ej, ja chcę skauta sobie kupić za pięć koła. Chcesz aż tego P dziewięćdziesiąt? Masz P dziewięćdziesiąt, mordo.
O, serio? Chcesz dla mnie dać? Dzięki. Tak.
No, ja chcę skauta spróbować zagrać.
B, co, co my tu ma ten...
Tylko idę tego. Mm, shotguna trzeba wywalić tak, żeby nikt go nie wziął, ale raczej już nikt tu nie przyjdzie.
Hmm. Nie, raczej tutaj jesteśmy... O, patrz, gdzie jest rzut!
Ja czekam.
Patrz, gdzie jest rzut! Biegniemy po niego, lecimy.
No to poczekaj. To poczekaj tylko, aż mi przyleci ten, ten. Bożu, ten drop leci jakąś okrężną drogą, ja widzę to na mapie, to jest przykre.
No dobra.
Ho tu, szybko. Dawaj drop, halo.
O, o, thank you.
Dobra, dawaj do mnie. Idziemy.
dwanaście ammo do tego.
To jest kopuła chyba.
Nie jest jakoś dużo specjalnie.
O, Mołotow, jak chcesz, to bierz niebieską skrzynkę. No ja tutaj pamiętam, że ja tutaj zginąłem. Widzę już nawet drop, gdzie zleciał.
Aha.
Mniej więcej.
To uważaj, żeby nikt nam się nie wdupił do strefy, będzie Lipton trochę.
Nie, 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 patrzę. A, bo to jest tak. O, jest ten, możemy podłożyć ładunek. Tutaj taki.
No to ja to układę.
No, kładziesz. Tutaj wrzuciliśmy, wróciliśmy do punktu wyjścia. Tak jakby, czy punktu wyjścia, no w miejscu, gdzie już byliśmy w tej zasadzie.
Tak rozkminiam jeszcze raz, co mi dają te egzobuty, oprócz tego, że jakby...
O, mam.
że wydają chore dźwięki.
Ja też. Mam emkę. Z dwudziestoma pięcioma nabojami!
Ej, bo ogółem na górze masz ammo.
Ej, ziom, mam magazynek. Ziom ma mag- magazynek.
Chotu, ammo jest.
Zajebiście, dobra, wygrali mi to. Gdzie ty jesteś?
No w tym drugim masz ammo. No ammo masz w tym, o tu, ziom.
Gdzie?
Nie śpi.
O tu? A, dobra, nie zauważyłem.
Ej, jakiś chłop ma auto szmatę. I jakby to jest cały oddział.
Gdzieś oddział, no. Może być śmiesznie.
Dobra, dawaj, trzeba ich dojechać na farcie. Boże, jakie chore dźwięki to gówno wydaje.
Ja ten odcinek bo rzucę wieczorem, ale żeby mieć na ten, żeby mieli oglądać.
Czekaj, bo oni gdzieś obok nas są.
Kasa jest.
Mhm. Gdzie?
Odrodzenie za siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, nie wiem, o co chodzi, dwa, zero.
Jak odrodzenie? Wytyfy. Jakie odrodzenie? O co chodzi w ogóle?
Nie wiem, ja się odradzam.
Czemu ty się odradzasz właśnie?
Nie wiem, ale zginąłem znowu.
Ktoś mi powie, o co chodzi?
X D. Typek.
Pozdrawiam typa, który ma auto szmatę.
No.
Pluję na niego totalnie.
Ale, ale taki...
Chłop trzynaście fragów zrobił, czaisz to? Chłop lata po całej mapie i...
trzynaście? trzynaście?
No, czternaście w sumie.
Jeszcze nie ogarniam tutaj niektórych rzeczy, ale ty. Ale dobry. Fajny, mi się podoba mapa, powiem szczerze. Przeżyliśmy jako drudzy, co prawda nie mieliśmy za bardzo jakichś tam wyzwań, ale...
Jakby... Chyba nawet nikogo nie zabiliśmy, <laughs> tak swoją drogą.
No, nikogo nie zrobiliśmy. Ale trudno, bądź co bądź mi się mapa taka na rozpoznanie pierwszy taki ten. Ale nie, mapa fajna, powiem szczerze. Mapa fajna. Ciekawa. Więc co, my się będziemy żegnali. Taki jeden, jedna strefa tak na szybkiego, żeby zapoznać się z mapą nową. I co? Ten filmik trochę późno już leci, ale tam już tam problem. Problemu to chyba raczej dużego nie będzie robiło, ale co? Siemka, cześć i na razie.
Siema zero.